Cześć! Z tej strony Piotr kanału Peter i Minifigurki, a dzisiaj zajmujemy się drugą częścią recenzji wieńca adwentowego. Już mówiłem, że będzie to w czwartek, tymczasem się <laughs> okazało, że wrzucam to w poniedziałek, więc trochę tak słabo. No sorry, tutaj <laughs> naprawdę potrzebowałem dużo czasu, żeby to sobie przebudowywać. Jakoś tego czasu no nie znalazłem. A jest weekend, no to po prostu mam tego czasu więcej, no i mogę sobie pozwolić na przebudowywanie takich wieńców. Sobie omówimy dzisiaj wersję A, B, C, D. Po kolei nie będzie, ponieważ wersja B chyba zostanie u mnie już na zawsze, ponieważ ona jakoś najbardziej mi się podoba. Co do wersji A. Dużo się tutaj dzieje. Bardzo dużo, co prawda tutaj zostaje nam znowu elementów zapasowych. Zobaczcie <laughs> cały mój woreczek, w którym trzymam te elementy zapasowe. Przede wszystkim fajnie są tutaj rozmieszczone świeczki, chociaż bardziej mi się podobały, jak tutaj stały tak równo. Mamy i tutaj właśnie musimy się sami domyślać, jak to mamy zbudować. I tutaj mi się wydawało, że troszeczkę za dużo od nas wymagają tych takich groszków zielonych 1 na 1. I tutaj musiałem po prostu poużywać już złote. Mamy takie dwie bardzo proste kokardki. Je się tutaj całkiem fajnie budowało, ale przez chwilę też miałem moment zwątpienia. I tutaj rzeczywiście jeszcze mamy dużo takich tych czarno-białych lampek, świeczki. Teraz już mam zapalone trzy, ponieważ kiedy to nagrywam, jest trzecia niedziela Adwentu, no więc już zapaliłem sobie trzecią. I właśnie muszę się uważać, żeby się tym nie poparzyć. <laughs> I teraz może jeszcze sobie omówmy to listowie. Przede wszystkim zniknęły niestety te tutaj inne takie listki, co mnie trochę smuci, ponieważ efekt był naprawdę fajny. Tutaj widzicie, to łatwo tutaj odpada. No i trzeba po prostu być uważnym przy budowie tego, żeby jakichś tam błędów nie popełnić. I może jest czasami pusto, ale raczej da jakoś się to przeżyć. Przebudowuję chyba na wersję C, potem D, a na końcu B, ponieważ chyba B jest według mnie najładniejsza. A jeżeli chodzi o wersję C, no to jest ona fajna, ale tak trochę się ciągle powtarza to samo. Wszystko odpada. Tutaj na przykład jakieś liście odpadają. No i tak trochę ubogo, tak za zielono bardzo. Za zielono, więc ta wersja jakoś mnie bardzo nie przekonuje. Przede wszystkim tutaj takie dziwne są te świeczki. Jest powtarzany algorytm, że wszystko jest zamocowane tutaj na tych elementach od świeczek, więc po prostu świeczki zrobić nie możemy. No chyba że taką jakąś jedną z pięciu takich elementów. No ale po co nam jednak jedna świeczka do takiego dużego wieńca adwentowego? Trochę dziwne. Więc ta wersja, no tak jak mówię, nie przekonuje mnie tutaj praktycznie. Tutaj zostały po prostu wszystkie czerwone elementy, jakie mogły zostać i też duże liście.
No więc troszeczkę słabo. I widzicie, tutaj już nawet mi odpadł jakiś element. No więc tutaj też jeszcze w środku, zobaczcie, tutaj zostały wypełniony tylko co drugi element, te takie listki. No więc jakoś to mnie strasznie nie przekonuje. To jest wersja do zawieszenia według instrukcji, więc możemy sobie zawiesić. I ja myślę, że przebudowuję na drugą najlepszą wersję, czyli wersja D, ale najlepsza jest B i to nic nie zmieni, więc ja się biorę za przebudowywanie. No ale jeżeli chodzi o wersję D, no to tutaj już się dzieje naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Tutaj rzeczywiście fajnie się to budowało, ale największy problem sprawiła mi tutaj ta kokardka, ponieważ ona się ciągle tutaj rozpada i nie za bardzo widzę innej opcji, żeby zamontować to tak, jak jest w instrukcji. No chyba że chcemy tak prosto, no ale też o to w kokardkach nie chodzi. No więc musimy cieszyć się tym, co mamy. No a jak każdy już zrobi tak, jak on sam uzna. Ale nie o kokardce tutaj mówimy, tylko o tym, jak jest ozdobiony cały wieniec. No tutaj to się naprawdę dzieje. Tutaj nie ma nudy, tutaj wszędzie jest coś powypełniane jakimiś małymi listkami. Fakt. Troszeczkę elementów zapasowych tutaj rzeczywiście jest. I mamy przede wszystkim te elementy od świeczek, dużo tutaj tych dużych liści, ale to tutaj już mi jakoś nie przeszkadza. Mamy powypełniane tymi mniejszymi, mamy różnego koloru bombki i tam nie ma już żadnej zapasowej, więc wszystko zostało ładnie wypełnione. Tutaj można było się też trochę zastanawiać, jak to się tutaj to tak robi, no ale jakoś się w końcu do tego doszło, no i wygląda to całkiem fajnie. Więc tutaj, tak jak mówię, największe problemy z tą kokardką, reszta szła bardzo łatwo. Tutaj Wam jeszcze pokazuję z każdej strony, jak to się prezentuje. To jest wersja do zawieszenia, więc tutaj rzeczywiście bardzo fajnie, bo ponieważ to rzeczywiście, jak to się tak powiesi, no to świetnie to wygląda. Tylko tak jak mówię, trzeba uważać na te końcówki kokard. No i ja teraz się zabieram za najlepszą wersję B. Ona mi chyba trochę zajmie, jak ta zajęła mi z jakieś 15 albo 20 minut, no to tamta, no to z jakieś 20 lub 25. Więc za chwilę do Was wracam. Powiem tak, ta wersja B tyle mnie kosztowała nerwów, tyle mnie kosztowała straconego czasu. A to już tylko przez to, no że nie mamy do tego instrukcji. Ten bez instrukcji to jest po prostu jakiś istny horror. Pół godziny straciłem na tą rzecz.
Ale no efekt jest najładniejszy. No nie będę tego ukrywał. Ale jak oni mogli nie dać nam do tego instrukcji? Ja naprawdę nie mam pojęcia. No i widzicie, już by mi spadła tam w przełęcz Karadrasu moja świeczka. No i tutaj łatwo się ją montuje. Mamy wykorzystane te liście, więc naprawdę bardzo fajnie. Dzieje się tutaj dużo. Dzieje się tutaj dużo, nie będę tego ukrywał. Tutaj coś widzę, że mi odpadło, więc to przyczepię. To też bardzo często odpada. No więc musicie po prostu uważać. No, to się po prostu rozpada. Bardzo dużo się tutaj dzieje, fakt. Świeczki przepięknie zrobione. Tutaj nam dają na obrazku, żeby po prostu to były równe po 5 takich elementów, ale to każdy może sobie skrócić, jak kto chce. Dużo tych tutaj tych bombek i tutaj najmniej chyba zostało tych elementów zapasowych. Ja Wam je tutaj pokażę. Tyle elementów zapasowych, więc trochę ich jeszcze zostało. I możemy tutaj sobie jeszcze tymi listkami powypełniać. Zostały nam 4, więc jak najbardziej ciekawie. Dużo tych takich jeszcze czerwonych elementów, więc nudy tutaj nie ma. Dużo tutaj tych takich liści jeszcze w środku i przez to nie ma tutaj nudy. Wszystko jest pięknie przemyślane. Tylko mówię, brakuje mi tutaj instrukcji. Bez instrukcji, no to się to naprawdę bardzo trudno składa. Trzeba się bardzo dużo domyślać rzeczy. No i po prostu, no bardzo dużo problemów mi to sprawiło. No i jeżeli chodzi o te 4 odsłony, no to B mi się podoba najbardziej, potem jest D, potem A i C, bo C mi się jakoś tak specjalnie nie podobała. Cały zestaw jest przepiękny, naprawdę on mi się tak podoba. Ta wersja trafi na pewno do mnie i na pewno ona już zostanie. Wystawiam tym czterem wersjom ocenę 9,5 na 10. Brakuje mi tutaj dokładnych instrukcji, chociażby już nawet do tych kokardek, ponieważ to jest po prostu masakrycznie trudne, żeby się domyślić, jak to zbudować. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i spotykamy się, myślę, w środę, może w czwartek, jeszcze tego nie wiem. Zrobimy sobie jakąś taką recenzję znowu, ponieważ mam jeszcze dużo, dużo zestawów do zrecenzowania. Co myślicie o Dziadku do Orzechów z BrickHeadzów z tego roku? Napiszcie, czy byście chcieli tego recenzję w środę albo w czwartek, więc ja się z Wami żegnam. Cześć i czołem. Bye!